Witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Na samym wstępie chciałbym tak Wam zaproponować, żebyście wbili pod tym filmem z sto sześćdziesiąt łapek. Będzie, myślę, że będzie to idealna, idealny stopień. A w dzisiejszym odcinku sobie sprawdzimy gniazdo tej samiczce. Damy tutaj dzisiejszy obiadek królikom. Mamy ziemniaczki z otrębami. Tu mamy z, y, jabłuszka, tu mamy seler i marchewkę dla samicy karmiącej. Więc taki dzisiaj będzie catering uszatej gości. A kurki zostają na to, co zwykle pszenica z paszą. Na razie na start, później tak za około miesiąc, półtora będą już leciały na samej pszenicy. Raz na tydzień może dostaną trochę paszy, żeby miały. No. A jeszcze wam się pochwalę, co zrobiłem w sobotę na ogrodzie. Się wam pochwalę, jak tutaj sobie zrobiłem kawał dobrej roboty w sobotę. Bo sobie poobcinałem wszystkie rośliny w oczku. Oprócz tych lilii, jakbym chciał je obciąć, to musiałbym wejść do oczka. Tam jest woda około dziesięć stopni, więc nie warto mi. Bym prędzej był chory, chociaż morsowanie jeszcze nikomu nie zaszkodziło. No. Wam, że roślinki się bardzo fajnie rozrosły, w szczególności ta. Ta, ta trzcina, jak on się nazywa, i tamten yy, kosaciec żółty. To się bardzo ładnie rozrósł. A tu sobie jeszcze wyrwałem ostatnio się samą brukiew. Wszystkie rośliny z oczka yy, tutaj wylądowały na gnoju. To że powiem, mój kompost, ala, ala kompost taki. Tutaj posadziłem czosnek. Ciekawe, czy schodzi coś. Nie, nic z czosnku nie widzę, żeby coś się schodziło. Ale to na spokojnie, no bo dopiero przymrozki zapowiadają za około tydzień, półtora. Więc jeszcze ma czas, żeby zejść. Tutaj to jest, o, to jest żyto z obornika. No. A jeszcze może zrobiłem trochę pietruszki dla samiczce, samiczki. Niech też ma. A pietruszka jest, zobaczcie, jaka wielka, aż po prostu po kolana. Też będzie odcinek suszenia jej, jej, więc... A jak chcecie polepszyć samicy mleko, czyli żeby miała coś więcej mleka dla młodego, to będziecie dawać marchew, otręby ziemniakami, albo same otręby. Yy, marchew, jak jak mówiłem, i koperek. To właśnie bardzo polepsza samiczce mleczko i zwiększa jej właśnie też tą mleczność. Może dzisiaj sobie zaczniemy tak trochę niestandardowo od miniaturek.
Ostatnio się pojawił komentarz pod filmem. Chyba pod tym filmem ostatnim mi się wydaje. Yy, po co mi miniaturki? Ja, tak to było po prostu jakoś tak nieładnie napisane. Czy coś takiego. Weź się gości nie wtrącaj w moje sprawy, po co miniaturki mi. Bo ja tu tylko nagrywam dla osób, które chcą to oglądać. Nie chcesz? Nie musisz tego oglądać, bo tego nie rozumiecie. Nagrywam tylko dla tych osób, które chcą obejrzeć moje króliki, mój kanał. Ja wam nie każę mnie oglądać, ludzie. Się opamiętajcie, bo tutaj wychodzi na to, że ja was do tego zmuszam. No nie, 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 spokojnie. Chcesz oglądaj, nie chcesz nie oglądaj. Proste. No. Sobie damy na końcu, samiczko. Na końcu ci damy. Tutaj mamy cztery te króliki na mięso. Jednak cztery będą szły, bo na jedno mam zamówienie, a trzy, trzy idą do mnie. I może damy całe. A najpierw musimy dać temu kierownikowi, bo on też tutaj ziemniaki bardzo lubił się niecierpliwi. Kierownik, proszę. Tutaj ziemniaczek. Czy mnie ugryziesz? O, jak zajada. Pięknie. A jeszcze, żeby nie była samica gorsza, damy też samiczce trochę tutaj ziemniaczka. Takiego może niedużego, bo ona nie lubi bardzo ziemniaków. Ale to może chociaż się skubnie. Chociaż bardzo wątpię. No, zobaczcie, nawet zajada tam w miarę, więc nie jest źle. A wam wrzucimy całe tutaj to, co tu mam. No, całe dostaniecie, chyba że podzielimy się tutaj z tymi T B. O. Co nie? To takie są fajnie zmasowane, nie tylko będą, będzie z nich fajny obiadek. O, trochę tutaj T B damy. Ale tu wysypali, wysypaliście ziarna, o, jutro nie dostaniecie. Jeszcze muszę im sianko dołożyć. Dobra, i tyle wystarczy. Też ładnie jedzą. A ten co tutaj dymasz? O, niech jedzą. Dobra. Jeszcze tylko T B wrzucimy tutaj z trzy jabłka. Wiecie co, chyba sobie będę się ja odsadzić te tutaj króliki trochę na mniejsze. Po dwie sztuki może. Albo zobaczcie, co się dzieje z nimi. Walło ci na łeb. Na łeb cię walło. No.
No to się uspokoił, zobaczcie. Młody, a głupi po prostu, no. Ajajajajajaj. Też sobie właśnie będę jechał teraz po dach na kurnik. I może od razu też zakupię na y, dach na, y, na klatkę tą tutaj. Ponieważ dach muszę mieć, bo mi się tutaj zacina ten deszcz, co tutaj pada. A akurat nieszczęście jest takie, że u mnie deszcz zacina na klatkę tak. Jakby padało w tą stronę, to byłoby o wiele lepiej, ale niestety no. Nie każdy sobie wybiera deszcz, jak ma padać. Chyba trochę za dużo jabłek, żem pobrał. Zaraz się pojawią komentarze, że po co obierasz jabłka w całości możesz dawać. Ja nie ryzykuję dawać w całości jabłek, ponieważ pestki, które znajdują się w gniazdach jabłek, mogą spowodować wzdęcia, których nie chcemy u królików. Jeszcze trochę. Dobra, macie, jedzcie, rośnijcie. Yy, klient, klient właśnie nie ukazał po te trzy T B. Powiedział, że mu nie pasuje, coś tam. Mówię, dobra, nie to nie. Więc jakby ktoś chciał, no to jeszcze są aktualne. pięć tu jest chyba, tak? Tak, czekajcie. Tak, pięć samic T B, bo jedna jest mieszaniec. Jest pięć samic T B. Jest możliwość wysyłki, ale tylko i wyłącznie BlaBlaCarem. I musicie sobie go załatwić samemu. Więc jak ktoś chce wysyłkę, no to niech se ogarnie BlaBlaCara albo odbiór osobisty. O, samiczka. Zobaczymy, jak tam wychodzi. Jestem sam ciekaw. Minęły chyba trzy albo dwa dni od, nie, trzy dni od wykotu. Więc ciekawy, co tam kryjesz. Ale ziemniaki zjadła ładnie, ładnie. O. Teraz jak wychowasz ten miotny, to będziesz miał przerwę z za dwa miesiące albo pójdziesz na sprzedaż. Zobaczymy. To tutaj yy, damy samiczce później. O, dobra, teraz musimy samiczkę wyciągnąć. Tutaj może na tą tutaj beczkę. Nie jest mokra, więc wyciągniemy sobie ją. No, wygłaszczemy.
A, podwiniemy sobie rękaw. O. Ale zobaczcie, jak gubi sierść. Kurde. Fu. Wszystko na mnie leci. Dobra, chyba wystarczy. Idziemy sprawdzać, co my tutaj mamy. O. Odwrócimy sobie mój ala statyw, że tak powiem. Może, o, tak z tego zrobimy. Bierzemy się do roboty. Zobaczymy, czy to wszystkie ładnie karmi. Może mam lampę włączę, co? O, lepiej. Kurde, rosną jak na drożdżach, wam powiem. Ale duży byczek fajny. Uuu. Kurde, klucha fajna. Widzimy, że wszystkie żyją. Pojedzone widać, że jest. Tutaj kogut wyszedł na zwiady trzy. Mamy cztery. Pięć. Sześć. Siedem, taki mniejszy jest. Zobaczymy, czy ten tu będzie, czy będzie dalej żył, czy tutaj go nie odizolujemy. Osiem, tu dziewięć, dziesięć. Są tu ładne, duże. Nie narzekam, tylko taki, ten właśnie taki mniejszy jest jeden. Ale może jutro dostanie cyca i nadrobi. Ten jest bardzo ładny, już dostaje takiego białego połysku. Więc odkładamy sobie je. Dobra. Rośnijcie, maluszki, rośnijcie. Pewnie było karmione niedawno, więc... Dobra. Kukurydzy samiczki za bardzo, samiczka za bardzo nie je. Kurde, i tak i tak jestem cały od futra. Ajajajajaj. Proszę, samiczkę już się tu oddaję. A ty żeś dostała ziemniaka czy nie? E, ziemniaka, jabłko? Dostałaś, dobra. W zamian, że samiczka była grzeczna, to dostanie tu trochę jabłek. No bo nie mam jeszcze miedziarni. I dostanie tutaj jeszcze takie do mnie bukiecik. O, marcheweczki, selerka, pietruszeczki i... No i to wszystko chyba. Proszę bardzo, niech samiczka zajada, niech mleczko produkuje. Jak widać, na razie są wszystkie ładnie nakarmione, nie narzekam. Więc fajnie, fajnie. Niech karmi dalej. Tak ładnie jak karmi. A my się widzimy już w jutrzejszym odcinku. Więc trzymajcie się i cześć!